Mamy nieruchomy zamknięty obwód, to znaczy pętla tutaj po prawej i ta pętla wykonana jest z przewodnika oraz poruszający się magnes, na przykład walcowy, tak jak tutaj na rysunku, tak żeby w układzie była taka symetria obrotowa. I ta pętla po prawej jest nieruchoma i się nie zmienia. To znaczy nie zmienia się jej pole, ani nie zmienia się jej kształt. I teraz tak jak na rysunku magnes przybliża się do tej pętli. To teraz pole magnetyczne przez pętlę zmienia się w czasie, prawda? A raczej należy powiedzieć, że pole magnetyczne zmienia się na powierzchni rozpiętej na tej pętli. Możemy sobie wyobrazić na przykład taką płaską powierzchnię rozpiętą na tej pętli. A więc, proszę Państwa, mamy zmienne w czasie pole magnetyczne, a więc mamy zmianę strumienia pola magnetycznego w czasie. A zgodnie z prawem Faradaya dostajemy siłę elektromotoryczną indukcji i dostajemy prąd indukcji w tej pętli. Ale teraz powstaje ważne pytanie. Co powoduje, że płynie prąd? Co zmusza elektrony w tej pętli do ruchu wokół zamkniętego przewodnika? Na te elektrony, które są w tej pętli, tam musi zadziałać jakaś siła, prawda, żeby płynął ten prąd. I to, proszę Państwa, nie jest składowa magnetyczna siły Lorentza. Dlaczego tak jest? No bo, proszę Państwa, prędkość elektronów w tej pętli, jeżeli pominiemy ruch chaotyczny elektronów, jest równa 0. A zatem V krzyż B dla elektronów w tej pętli będzie równe 0, prawda? Czyli ta składowa magnetyczna siły Lorentza nie może powodować ruchu elektronów. To zapiszmy sobie teraz pełną siłę Lorentza. Pełna siła Lorentza, czyli siła, jaka działa na ładunek, to jest Q, wartość ładunku, natężenie pola elektrycznego, dodać V krzyż B, prawda? To jest pełny wzór na siłę Lorentza. Pierwsza część to jest składowa elektryczna, druga to jest składowa magnetyczna. Jak już powiedziałem, to jest równe 0 w tym przypadku, ponieważ te elektrony w tej pętli, tam nie ma żadnej systematycznej prędkości. A zatem, proszę Państwa, zostaje tylko i wyłącznie pole elektryczne, które może wprawić elektrony w ruch. A więc dochodzimy do bardzo ciekawej konkluzji. W układzie musi pojawić się pole elektryczne i to właśnie te pole elektryczne będzie powodować ruch elektronów i to właśnie te pole elektryczne jest odpowiedzialne za powstanie prądu indukcji. No to dobrze, to narysujmy sobie jeszcze raz ten rysunek, tylko teraz będziemy patrzeć tak z boku na ten układ, z innej perspektywy. Narysujmy sobie tak. Tutaj mamy pętlę. Tutaj mamy tą pętlę. Teraz to jest okrąg, dobrze, bo patrzymy z boku na ten układ. Teraz narysujmy sobie w kilku miejscach pole magnetyczne. O, na przykład coś takiego mamy.
Czyli pętla jest z przodu, a magnes jest teraz z tyłu na tym rysunku. I ten magnes się przybliża do tej pętli, prawda? Czyli pętla z przodu, magnes jest z tyłu i magnes się przybliża, a zatem pole magnetyczne rośnie, prawda? Pole magnetyczne zmienia się z czasem i rośnie. Dobrze, a zatem strumień magnetyczny rośnie, no więc tak jak powiedziałem wcześniej, pojawia się prąd indukcji i teraz korzystając z reguły Lenza możemy natychmiast wyznaczyć ten prąd indukcji. Kierunek będzie tak, prawda? To jest nasz prąd indukcji I. I to jest zgodnie z regułą Lenza. Ja odsyłam do jednego z wcześniejszych wykładów. No dobrze, jeżeli pojawia się teraz ten prąd, no to tak jak powiedziałem wcześniej, musi pojawić się też pole elektryczne, które właśnie wywołuje przepływ prądu. No to proszę Państwa, narysujmy sobie, jak tutaj musi wyglądać to pole elektryczne. To pole elektryczne musi wyglądać tak. Tutaj rysuję zaraz przy przewodniku, to musi być coś takiego. Tu rysuję, proszę Państwa, wektory pola elektrycznego. Tutaj, proszę Państwa, rysuję wektory E. I teraz jeżeli mamy takie wektory pola elektrycznego, no to wtedy, proszę Państwa, ładunki zaczną się przemieszczać. A proszę pamiętać, że kierunek prądu to jest ruch ładunków dodatnich, nawet jak tam tak naprawdę nie poruszają się ładunki dodatnie. Czyli taki musi być zwrot pola elektrycznego. Okay? Proszę zauważyć, że tutaj tak naprawdę musi pojawić się składowa równoległa do tego przewodu, prawda? Pola elektrycznego. Ewentualna składowa prostopadła do tego przewodu, ona by nie dała prądu. Tutaj musi być jakaś składowa wzdłuż tej pętli, wzdłuż tego przewodnika i wtedy dostajemy prąd. Więc proszę Państwa, dochodzimy do następującego wniosku. Zmienne pole magnetyczne, a tutaj mamy zmienne pole magnetyczne, indukuje wirowe pole elektryczne. I właśnie te wirowe pole elektryczne jest odpowiedzialne za prąd indukcji. I proszę zwrócić uwagę, że okazuje się, i to jest bardzo ważne, że te wirowe pole elektryczne jest obecne niezależnie od tego, czy mamy ten zamknięty przewód, czy go nie mamy, prawda? Te pole elektryczne tam jest. Jeżeli my teraz tam wstawimy ten zamknięty przewód, tą pętlę, no to wtedy możemy zobaczyć efekt działania tego pola elektrycznego, bo dostaniemy ten prąd. Ale jeżeli nie ma tam zamkniętego przewodu, to te wirowe pole elektryczne wciąż tam jest. Czyli konkluzja jest następująca. Zmienne pole magnetyczne indukuje wirowe pole elektryczne. Wirowe w tym sensie, że prawda, tutaj tak jak na tym rysunku te wektory natężenia pola elektrycznego tworzą taki wir, prawda? No to policzmy sobie teraz, spróbujmy sobie policzyć ten układ i będziemy korzystać właśnie tutaj z tej symetrii obrotowej, że jak będziemy obracać tym układem, to on powinien wyglądać tak samo. No to policzmy sobie. Weźmy i policzmy sobie, jaka jest wartość całki E iloczyn skalarny dl. Tutaj, proszę Państwa, będziemy obiegać tą pętlę tak, jak jest kierunek prądu elektrycznego. O, tutaj rysuję sobie wektorek Narysowałem tutaj wektor dl, prawda? Tutaj na czarno. No to liczymy tak, że to się równa całka EDL, ponieważ wektor E jest równoległy do wektora EDL oraz mają taki sam zwrot, więc tutaj mamy znak dodatni, to się równa E całka po dl, czyli całkowita długość, po której będziemy całkować, czyli to jest E razy 2πr, czyli obwód, a R to jest promień tej pętli. A to sobie zapiszmy, że to się równa po prostu E razy duże L. Duże L to jest całkowita długość tej pętli, prawda? To jest E razy L. To teraz, proszę Państwa, co to jest E razy L? Przypominam wzór na gęstość prądu. Gęstość prądu to jest sigma razy E, z prawa Ohma. Sigma to jest konduktywność lub przewodność właściwa, E to jest natężenie pola elektrycznego. To mamy tak, że gęstość prądu to jest sigma razy E. Pomnóżmy to teraz przez S. S to jest pole przekroju przewodnika, to jest pole przekroju tutaj tego przewodnika, z którego zrobiona jest ta pętla. Więc otrzymujemy tak, sigma razy S równa się sigma, J razy S równa się sigma razy S razy S. A co to jest to? J razy S, czyli natężenie prądu razy pole przekroju przewodnika, to jest po prostu prąd I, jaki płynie w tej pętli. A więc otrzymujemy, że E równa się I przez sigma razy S. Teraz pomnóżmy to jeszcze przez L, bo chcemy dostać E razy L i otrzymujemy, że E razy L to się równa I razy L podzielone przez sigma razy S. I teraz przy okazji dyskusji prawa Ohma doszliśmy do wniosku, że to jest nic innego jak opór. Jak to jest opór tego obwodu, opór tej pętli. Opór jest proporcjonalny do długości, a odwrotnie proporcjonalny do konduktywności czy przewodności właściwej oraz pola przekroju tego przewodnika. Czyli to się równa I razy R, czyli E razy L to się równa I razy R, a to jest nic innego jak siła elektromotoryczna, bo przypominam, że I to się równa siła elektromotoryczna podzielona przez opór, prawda? Czyli widzimy, że ta całka E iloczyn skalarny dl w tym układzie to się równa E razy L, a to się równa siła elektromotoryczna, prawda? A teraz my wiemy z prawa Faradaya, że siła elektromotoryczna to jest równe minus pochodna po czasie ze strumienia pola magnetycznego. Czyli to jest minus pochodna po czasie ze strumienia pola magnetycznego, gdzie ten strumień jest liczony dla powierzchni, która jest rozpięta na tym tutaj zamkniętym obwodzie. To teraz, proszę Państwa, możemy sobie zapisać już prawo Faradaya w takiej postaci całkowej, czyli mamy, że całka z E iloczyn skalarny dl równa się minus pochodna po czasie ze strumienia B iloczyn skalarny ds. I zaznaczmy sobie ten wzór.
Co mamy po lewej stronie? Po lewej stronie mamy całkę po obwodzie zamkniętym lub też jest to jakaś, lub na przykład jest to całka po jakiejś krzywej zamkniętej. Niekoniecznie musimy mieć obwód, tak jak powiedziałem wcześniej. Mamy wirowe pole elektryczne niezależnie od tego, czy mamy ten przewód, czy go nie mamy. Więc to jest całka po obwodzie zamkniętym lub po prostu całka po krzywej zamkniętej. Ok? Po prawej stronie tutaj mamy minus pochodna po czasie ze strumienia pola przez dowolną powierzchnię rozpiętą na tym obwodzie lub tej krzywej. Co to prawo mówi? To prawo mówi nic innego, że zmienne w czasie pole magnetyczne generuje wirowe pole elektryczne. I tutaj, proszę Państwa, przypominam jeszcze pod koniec, jaka jest relacja pomiędzy tym wektorem dl a wektorem ds. Jeżeli weźmiemy sobie o jakąś taką krzywą zamkniętą, lub to jest przewód, lub to jest przewód i zdecydujemy się na taki dl, o, czyli taki sposób obiegu tej pętli. Teraz wybieram sobie jakąś powierzchnię, na przykład płaską, która jest rozpięta na tym obwodzie lub na tej krzywej. To w tym przypadku cały czas pamiętamy, obowiązuje reguła prawej dłoni. To wtedy wektor ds wygląda tak. On wychodzi z ekranu, prawda? Reguła prawej dłoni. Czyli jeżeli wybiorę wektor dl, to wtedy w sposób jednoznaczny mogę wskazać ds. To by było tyle.